Ej, psie. Halo. Miał, miał, hał, hał. Kić, kić. No co tam? Przywitaj się z widzami. Przywitaj się z widzami, Sasza. O Jezu! Wyrażasz zgodę o upublicznienie twojej tożsamości w internecie?
Pomocy widzowie, Daliggowski nie karmi mnie od tygodni. Wyślijcie pomoc.
Mogę cię kopnąć? Mój pies się chyba zepsuł. Sasza, przywitaj się z widzami. Widzicie, widzowie, mój pies ma was gdzieś. Mój pies woli wąchać trawę. W ogóle wiecie, czego ja się boję? <laughs> Ja się boję, że ktoś zauważy, jak ja gadam do swojego psa widzowie i pomyśli, że mam coś nie tak z głową. Bo ja idę, nagrywam swojego psa i mówię do niego widzowie. W ogóle to niby jest pies, ale to się nie zachowuje jak pies i to jest najlepsze. Ty w ogóle cień reveal, lmao. W ogóle wiecie, że ta rasa psów nazywa się Shih Tzu? Dosłownie w nazwie jest shit. No dawaj, chodź, wracamy do domciu.
Zamknij się, Daliggowski, proszę.